No i w takim razie poprosimy pana doktora Mieczysława Landowskiego. Tutaj z afiliacji umieszczonej w programie mamy, że reprezentuje pan Europejski Punkt Pomocy Skazanym i Ofiarom Przestępstw. Nie wiem, czy dobrze to przetłumaczyliśmy. Czy pan Mieczysław Landowski, doktor, nas słyszy? Na liście widzieliśmy. O, jest pan doktor.
Tak.
Cieszymy się bardzo.
Szanowni Państwo, dzień dobry jeszcze raz. Spróbuję tutaj tylko tę pierwszą prezentację wrzucić. Zaraz to spróbuję, jeżeli się uda. Nie wiem, czy to się nam tutaj, jeżeli nie, no to nie ma aż tak bardzo ważnego w tym momencie znaczenia, ponieważ chciałem tylko przedstawić pewne obrazy, tak wyjdę, z tych zagadnień tematycznych, o których będę omawiał. Zostawię to, bo żeby czasowo może przyspieszyć swoją prezentację, omówienie, przejdę bezpośrednio do tematu.
Tylko na razie nie widzimy jeszcze prezentacji, jeśli ma być widoczna.
Szanowna Pani Profesor, wiem, widzę to, dlatego tutaj z niej zrezygnuję, bo to jest tak naprawdę tylko kilka obrazów takich, które przedstawiają te placówki, o których chcę mówić.
Dobrze. Dobrze.
Nie jest to w tym momencie aż tak rozstrzygające. Szanowna Pani Profesor Osmańska-Furmanek, szanowni Państwo Komitetu Naukowego wraz z Panią Przewodniczącą, Panią Profesor Euniką Baron-Polańczyk, Szanowni Państwo Komitetu Organizacyjnego na czele z Panią doktor Ewą Nowicką, Szanowni Państwo uczestnicy tej bardzo ciekawej, interesującej ogólnopolskiej konferencji pod tytułem Innowacyjne rozwiązania w działaniach edukacyjno-zawodowych. Szanowni Państwo prelegenci i wszyscy mili słuchacze. W programie konferencji zaplanowano także i moje wystąpienie, za co w tym miejscu bardzo, bardzo gorąco pragnę podziękować i kieruję słowa mojej wdzięczności w stronę zarówno Komitetu Naukowego, jak i Organizacyjnego Uniwersytetu Zielonogórskiego. Nazywam się Mieczysław Landowski, reprezentuję instytucję niemiecką, Europejski Punkt Pomocy Osobom Podlegającym Karze i Ofiarom Przestępstwa. Jest to instytucja wspierana przez Saksońskie Ministerstwo Sprawiedliwości.
Wsparcie edukacyjne, tak brzmi temat mojego wystąpienia, osadzonych w Niemczech. Analizując proponowaną tematykę tej konferencji, innowacyjne rozwiązania w działaniach edukacyjno-zawodowych, uznałem, że dobrze ten obszar poruszanego zagadnienia wpisuje się w problematykę związaną ze specyficzną grupą społeczną, jaką stanowią osoby będące w konflikcie z prawem. Do nich należą osoby pozbawione wolności, czyli osoby dorosłe, oraz osoby niepełnoletnie i dorastające, wobec których zastosowano odpowiednie środki wychowawcze. Ten ogólny temat, proszę Państwa, jest nam znany. Jednak moje przemyślenia, moje badania koncentrują się na osobach umieszczonych w niemieckich placówkach penitencjarnych i referować będę na przykładzie wolnego kraju związkowego Saksonii. Wsparcie edukacyjne ze stron internetowych jednej z saksońskich placówek penitencjarnych, do których należy zakład karny w Budziszynie, możemy się dowiedzieć o misji edukacyjnej tej konkretnej jednostki. Tę misję sformułowano następująco. Ukończenie szkoły i zawodu może stać się jednym z ważnych kamieni milowych w życiu wolnym od przestępczości. Analizując zagadnienie wsparcie edukacyjne, postawiłem dwa zasadnicze problemy badawcze. Czy wsparcie edukacyjne w odniesieniu do badanych adresatów ma swoje uzasadnienie? I drugi problem badawczy, jakie efekty przynosi wsparcie edukacyjne w odniesieniu do konkretnych badanych osób. Szukając odpowiedzi na te pytania, przejdę do omówienia terminologii, do której się będę aktualnie odwoływał. W opracowaniu Marii Magdaleny Grzelak i Elżbiety Rożko-Wójtowicz System edukacji w Polsce, wybrane problemy, dowiemy się, że według tych autorek edukacja jest jednym z najważniejszych czynników wzrostu gospodarczego. Autorki podkreślają również, rozwój edukacji jest ważnym postulatem zarówno polityki każdego państwa, w tym Polski, jak i całej Unii Europejskiej. I w tym miejscu pojawia się zasadnicza informacja na temat rozumienia edukacji jako takiej. Sam termin edukacja, jak wiemy, zaczerpnięty jest z języka łacińskiego, educatio, oznacza bezpośrednio wychowanie. I tutaj odniosę się do terminologii przekazanej przez niektórych autorów. Według Wincentego Okonia edukację należy interpretować jako wszystkie procesy, które mają na celu wpływanie na ludzi, zmienianie ich. Szczególnie odnosi się do młodzieży od najmłodszych lat. Obecnie staje się popularny pogląd, że edukacja łączy się z procesami i działaniem w obu dziedzinach wychowania i kształcenia. Odniosę się także do definicji, która mnie zainteresowała w ujęciu Krystyny Hałas i Adama Maja w opracowaniu publikacji Encyklopedia Aksjologii Pedagogicznej. Nauczanie, edukacja według nich, nauczanie o wartościach, sposobach ich traktowania, wartościowania, uzasadniania, uwarunkowaniach i konsekwencjach różnych postaw wobec wartości. I tutaj jeszcze jedna definicja, która ma przełożenie do moich przemyśleń. Według Scharfenberga edukacja to proces przekazywania z pokolenia na pokolenie dziedzictwa kulturowego, wiedzy, umiejętności, systemów wartości określonej społeczności za pośrednictwem specyficznej instytucji społecznej, jaką jest szkoła. W moim wystąpieniu odwołuję się do tej definicji i nie ograniczę tylko edukacji do szkoły, lecz rozszerzam ją o aspekt placówek penitencjarnych, w których także jest realizowana edukacja. Przytoczone przeze mnie definicje możemy różnie interpretować, są poszczególne akcenty w nich zaznaczone. Ja w tym miejscu odniosę się do pewnych przemyśleń i refleksji na temat edukacji samej w sobie, w jej istocie. Z tego, co tu przedstawiłem, edukacja, te dwa ważne wyznaczniki ją cechują: wychowanie i kształcenie. I ja to w taki plastyczny sposób spróbuję zobrazować, przenosząc edukację do określenia jakiejś budowli.
Budowlę, którą tutaj według mnie można zbudować, opartą, wspieraną przez trzy filary. Pierwszy filar stanowią rodzice, drugi filar grono nauczycielskie, wychowawcy, trzeci całe środowisko szkolne, szkoła, otoczenie i tak dalej. Idąc tym tokiem rozumowania, interpretując edukację, pragnąłbym wskazać na kolejne podskładowe elementy edukacji. I to się przekłada do całej szerokiej dziedziny także nauk społecznych. Kontrola, wsparcie, ale i tu w odniesieniu do edukacji kodeks etyki edukacyjnej. Wsparcie edukacyjne osadzonych w Niemczech. Dobrze znany nam filozof Grecji, starożytnej Grecji, Arystoteles stwierdził, wychowanie jest sztuką. Wychowanie jest sztuką, ale to sztuką najtrudniejszą. Ta niezmiernie trudna sztuka jest wyzwaniem dla nas wszystkich, dla wszystkich odpowiedzialnych za proces związany z edukacją. Szczególnie wymagającym wyzwaniem wsparcie edukacyjne wśród tych grup społecznych, które nie akceptują, świadomie lub mniej świadomie, bądź też lekceważą zachowanie i postępowanie według ogólnie przyjętych i obowiązujących wartości i norm społecznych. Także w niemieckich placówkach penitencjarnych. Edukacja stanowi ważny element w całym procesie prewencyjno-resocjalizacyjnym. Praktyczne rozwiązania wsparcia edukacyjnego w niemieckich placówkach, aby je właściwie zrozumieć i zinterpretować, należy wyjaśnić kilka ważnych rozwiązań prawno-administracyjnych. W zagadnieniu omawianej edukacji istotę stanowią dwa ważne czynniki. Do nich należą autonomiczne rozwiązania i regulacje prawne. W każdym z poszczególnych krajów związkowych obowiązują niezależne i autonomiczne ustawy oraz przepisy dotyczące zarówno systemu oświaty, jak i prawa karnego wykonawczego. To jest ważne dla podkreślenia, ponieważ w odniesieniu na sytuację polską mamy do czynienia z jednym prawem karnym wykonawczym. I dla przykładu w Saksonii obowiązuje prawo karne wykonawcze i ono odnosi się tylko i wyłącznie do tego konkretnego landu.
W Niemczech mamy do czynienia z tymi odpowiednimi regulacjami prawnymi i one mają także przełożenie w działaniach edukacyjnych w odniesieniu do jednostek penitencjarnych. Dla informacji Państwa, w landzie Saksonii jest łącznie 9 jednostek penitencjarnych, do nich należą Areszt Śledczy w Görlitz, Zakład Karny w Budziszynie. Uniwersytet Zielonogórski miał także możliwość zwiedzenia tego zakładu, była zorganizowana grupa, gdzie Państwo też, studenci, mieli możliwość zapoznania się z funkcjonowaniem tego zakładu. Także i w areszcie śledczym Görlitz byli Państwo niektórzy. Dalej przejdę do kwestii kolejnej, nie wymieniając już tych poszczególnych jednostek. Cały proces ma swoje specyficzne zadania, funkcje realizowane w konkretnych placówkach. I to, co już wspomniałem, ważną kwestią jest oświata, za którą odpowiada poszczególny kraj związkowy. W praktyce oznacza to, że każdy z krajów związkowych ma własny system i cały etap kształcenia podzielony jest na poszczególne etapy. Przykładem będzie tutaj Saksonia. Edukacja szkolna na poziomie podstawowym obejmuje tylko i wyłącznie 4 klasy, od pierwszej do czwartej. Po ukończeniu tego pierwszego etapu uczniowie mają obowiązek już w czwartej klasie podjąć ważną życiową decyzję o dalszym etapie kształcenia. Decydują się albo na gimnazjum, to jest odpowiednik polskiego liceum, ten etap trwa 8 lat, czyli od klasy 5 do 12, lub szkołę główną, określoną w Niemczech jako Oberschule. Trwa on 6 lat, od klasy 5 do 10 i kończy się konkretnym przygotowaniem zawodowym i to byłby odpowiednik szkoły polskiej branżowej. W innym landzie natomiast, Dolnej Saksonii, Niedersachsen, system edukacji szkolnej wygląda inaczej. Jest tam system edukacji czteropodziałowy. Pierwszy etap szkoła podstawowa, następnie tak zwana Orientierungsstufe, dopiero później gimnazjum, bądź też tak zwana szkoła zawodowa Realschule.
Przedstawione wyjaśnienia regulacji prawno-administracyjnej systemu funkcjonowania jest także ważne w odniesieniu do oświaty i prawa karnego wykonawczego, ponieważ tutaj już konkretnie przechodząc do omówienia edukacji, wspierania edukacyjnego w tych placówkach, w zależności od tej placówki konkretnej penitencjarnej w Saksonii mamy do czynienia z różnopłaszczyznowymi rozwiązaniami. I tutaj jest ważne branie pod uwagę zawsze kwestii systemu kształcenia obowiązującego w danym landzie oraz zasady odbywania kary pozbawienia wolności. Czy to są osoby dorosłe, czy też są to małoletni, bądź też młodzież dorastająca, wobec której zastosowano specjalne środki wychowawcze. Powszechnie znany jest nam problem wykształcenia osób nieprzystosowanych społecznie. W znacznej części są to osoby, które zakończyły swój etap edukacji szkolnej najczęściej na poziomie szkoły podstawowej. Dalszą część i kolejną część stanowią grupy, które kontynuując edukację szkolną na poziomie szkoły średniej, jednak nie zawsze ją kończą, z różnych przyczyn. I to ma bezpośrednie przełożenie na rozwiązania w placówkach penitencjarnych. Edukacja szkolna, ta kwestia, w zależności nie tylko od etapu kształcenia, ale i od charakteru konkretnej placówki penitencjarnej, oferowane są bezpośrednio w placówkach poziomy i programy edukacji szkolnej dostosowane do konkretnych osób. I tutaj takie szkoły podstawowe dla przykładu są przedmioty wiodące, czyli ten program jest dostosowany do konkretnej grupy. Jest to matematyka, język niemiecki, geografia, ale także języki nieobowiązujące czy dodatkowe, jak na przykład język angielski. I tutaj można przejść do kolejnej kwestii edukacji, wspierania edukacyjnego w zakresie przygotowania do zawodu, co jest także istotne w placówkach penitencjarnych. Przykładem może być areszt śledczy w Görlitz i tutaj osadzeni mają możliwość kształcenia się w zawodzie metaloplastyki. W wspomnianym już Budziszynie Osadzeni mają możliwość kształcenia się w zawodzie stolarza lub też informatyka, co jest też istotne. Na dzisiejsze przełożenie informatyka jest nam bardzo bliska i potrzebna i konieczna w naszym codziennym funkcjonowaniu. W Dreźnie skazani mają możliwość przygotowania się do zawodu mechanika samochodowego. W Chemnitz jest to zakład tylko i wyłącznie dla kobiet, gdzie te osadzone panie mają możliwość przygotowania się do zawodu krawieckiego. Te formy, proszę Państwa, wsparcia edukacyjnego mają także przełożenie bezpośrednio na efekty prewencyjne i resocjalizacyjne. Te osoby, które podjęły się dalszej edukacji na danym etapie, czy to w formie szkoły, czy to przygotowania zawodowego, po pozytywnym ukończeniu danego etapu kształcenia otrzymują odpowiednie potwierdzenie w formie świadectwa szkolnego, uznawane jest ono w całych Niemczech, lub odpowiedniego certyfikatu, zaświadczenia czeladnika, mistrza. Ważne jest w tym procesie edukacji, że te certyfikaty uznawane są także na terenie całej Unii Europejskiej. Są to certyfikaty unijne. I co jest jeszcze istotne w tym momencie, że te świadectwa bądź też te certyfikaty nie informują o tym, gdzie taki etap edukacji szkolnej został ukończony. Nie zawsze jednak więźniowie, wszyscy więźniowie mają możliwość pełnego ukończenia danego etapu. Przyczyny są najróżniejsze. Będzie to wysokość kary, wcześniejsze warunkowe zwolnienie, przeniesienie do innej placówki itd. W takich przypadkach edukacja szkolna lub zawodowa kończy się wystawieniem tego etapu, bądź też forma edukacji zawodowej szczególnie, także i szkolnej, odbywa się w formie modułu poszczególnego etapu, jakąś część uczeń bądź też więzień kształcący się w zawodzie ukończył i ten moduł jest potwierdzeniem do możliwości podjęcia dalszego etapu.
Panie doktorze, uprzejmie prosimy tak już, tak, żeby zbliżać się do konkluzji.
Zbliżać się do konkluzji.
Tak, oczywiście to podsumowując przedstawiony przeze mnie temat, chciałbym się odnieść do myśli, refleksji przekazanej nam przez wybitnego Naukowca, laureata Nagrody Nobla. Tylko klaun powtarza te same działania i oczekuje innych wyników. Dlatego do nas należy badanie, poszukiwanie, stosowanie odpowiednich metod i narzędzi, abyśmy ciągle potrafili aktualizować i dostosowywać się do potrzeb. Dlatego też analizowany przeze mnie problem badany, doszedłem do wskazań i wniosków. Wsparcie edukacyjne w odniesieniu do badanych adresatów w niemieckich placówkach penitencjarnych ma swoje uzasadnienie oraz wsparcie edukacyjne w niemieckich placówkach penitencjarnych w odniesieniu do badanych przynosi oczekiwane efekty. I tutaj pomoc edukacyjna, wsparcie edukacyjne w najróżniejszych formach, także w formie nowoczesnych technologii jest zawsze uzasadnione. Dziękuję ślicznie Państwu za uwagę.
Chcecie coś powiedzieć? Dziękujemy bardzo, panie doktorze.